Korwin Piotrowska dosadnie o nowym filmie twórców dni, Heaven in Hell to gniot. Choc Heaven in Hell zapewne nie spodoba się zawodowym krytykom i fanom ambitnego kina. Film może się pochwalić iście gwiazdorska obsada. Widzowie mają okazję podziwiać Magdalene Boczarska oraz znanego z drugiej części trzysta sześćdziesiąt pięć dni Simone Susinna. Poza nimi, w erotycznym thrillerze zagrali Sebastian Fabijanski, Katarzyna Sawczuk, Katarzyna Kwiatkowska, Janusz Chabior i Monika Frączek. W nowej produkcji Tomasza Mandesa nie brakuje wzruszeń, dynamicznych zwrotów akcji, ale przede wszystkim pikantnych scen seksu. Film nakręcony jest na Półwyspie Helskim. Choć widoki, jakie można podziwiać na ekranie, kojarza się bardziej ze słonecznym południem Hiszpanii. Magdalena Boczarska w filmie Heaven in Hell wcieliła się w postać kobiety sukcesu, która zakochała się w młodszym od siebie o piętnaście lat Maxie, przystojnym, młodym mężczyzna czerpiącym z życia garściami i lapiącym każdą chwilę. Obraz próbuje znaleźć odpowiedź na pytanie, czy dojrzalej kobiecie wolno kochać i być kochana. Jak pokazali już wcześniej sukces książkowej i filmowej serii trzysta sześćdziesiąt pięć dni, fani S A spragnieni mocnych wrażeń, każda kolejna część erotycznego thrillera spotykała się z ogromnym zainteresowaniem. I choć krytycy zwykle bardzo nisko oceniają tego typu tytuły, w ogóle nie wpływa to na oglądalność. Może nawet napędza promocję, niektórzy bowiem obejrzą film z czystej ciekawości, czy naprawdę może być tak źle, jak pisze w recenzjach. Jak do tej pory w sieci można przeczytać mieszane recenzje. Niektórzy zwracają uwagę na to, że Heaven in Hell jest filmem dużo lepszym niż trzysta sześćdziesiąt pięć dni, inni natomiast twierdza, że nowa produkcja Tomasza Mandesa nie różni się praktycznie niczym od jego poprzednich dzieł. Fani także nie kryją rozczarowania. Podobnego zdania, co większość widzów, jest Karolina Korwin Piotrowska, która nie zostawiła na autorach erotycznego widowiska suchej nitki. Dziennikarka opublikowała w social mediach obszerny wpis, w którym recenzuje kontrowersyjny thriller. Możesz nie mieć scenariusza, dialogi z trudnych spraw, zero historii. Przecinek umięśnionego Włocha, który czasem mówi Katarzynę Sawczuk oraz niezawodna Magdalenę Boczarska, której z betonu rolę zrobi i masz w P L hit rozpoczyna swój post felietonistka. Nie ulega wątpliwości, że Heaven in Hell nie przypadł jej do gustu. Autorka posta bez ogródek nazywa film z Simonem Susinna i Magdalena Boczarska mianem gniota i sugeruje, że zamiast wydawać pieniądze na bilet do kina lepiej kupić wibrator. W dyskontach pojawiły się ostatnio w dobrej cenie masażery, które mogą pełnić funkcję wibratora.
Lepiej to kupić zamiast biletu do kina. Przynajmniej efekt gwarantowany, bo nie ma nic gorszego niż nuda i smuta w lusku radzi. Podkreślając, że w Heaven in Hell nie ma nic wartościowego, a produkcja zawodzi niemal pod każdym względem. Dwie godziny gniota mijaja w męczarniach, a można było z tego zrobić kino, a nie zaangażowane i pseudoromantyczne soft porno. Przecinek a tak ten film jest zwyczajnie nudny, takie rzeczy tylko w Polandzie, nudny erotyk podsumowuje dosadnie w swojej recenzji. Czy to odstraszy fanów przed wybraniem się do kina na nowy film twórców trzysta sześćdziesiąt pięć dni?